Okej, witam Cię serdecznie, moją piękną załogę, Ania Sośnierz, online fitness coach i zaczynamy sobie podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Jest to już 57. odcinek. Cześć Kasiu, bardzo się cieszę, że jesteś. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czemu odchudzanie po 30 jest trudniejsze. I tak, na samym początku, ponieważ są już moje podopieczne, jest Kasia czołem, więc jest, moi drodzy, konkurs dla moich podopiecznych. Fit Bogini na lato. I zrobimy tak, że zrobimy właściwie tylko jedną rzecz taką ważną do zrobienia, bo miałyście tam dużo rzeczy do zrobienia i wiem, że to może być spore, ale wśród moich podopiecznych, czyli dziewczyny z indywidualnie, które prowadzę i też dziewczyny, które są w Akademii Fit Bogini, zapraszam, żeby właśnie udostępnić tego live'a i gdzie jesteś, albo później w nagraniu napisać tylko hashtag FitBogini na lato i tyle. I wtedy będziesz właśnie przystąpić do konkursu i jest wielka szansa na to, że właśnie wygrasz prezent ode mnie w kwocie tam 250 zł, więc zapraszam. I dzisiaj, dobra, to już jest tyle. Dzisiaj sprawa bardzo ważna, czyli będziemy sobie rozmawiać o tym, moja droga załogo, czemu po 30 trudniej jest schudnąć. I ja mam 37 lat, więc jakby mam duże doświadczenie i dużą wiedzę też w tym temacie. Już ponad 7 lat pracuję właśnie tylko i wyłącznie z tego, że odchudzam i trenuję moje podopieczne, które są właśnie kobietami głównie po 30 roku życia. Mam też osoby, które mają 50 kilka lat, więc jak najbardziej w tym zakresie, tak 30-50. I stąd mam też takie dosyć spore w tym doświadczenie i też znam się na tym. Dzień dobry, jest jeszcze Maja Lipiec, jest Wiktoria. Dzień dobry, wszystkie osoby na żywo, bardzo serdecznie witam. Witam też osoby, które będą później słuchały na platformach podcastowych czy na YouTubie właśnie ten podcast, więc bardzo fajnie, że jesteście, ślicznie dziękuję i doceniam każdą z osób, które właśnie są. I tak, moi drodzy, więc jeżeli chodzi o odchudzanie i osoby po 30 roku życia, to widzę, że to jest duży problem, duże takie bym powiedziała ograniczenie. Przepraszam, Nula właśnie pije wodę, więc stąd słychać, jak ktoś chlipie tą wodę. I moje drogie, ja widzę, że to jest tak, że mamy w głowie takie ograniczenie i mamy wrażenie, że właśnie mając już te ponad 30 lat, że to już jest po prostu, no to już jest, nie jest tak łatwo, nie? I jak słyszę dziewczyny, które mi mówią, że ja to już się zbliżam do menopauzy. Ja przecież ten metabolizm to prawie, że się zatrzymał. Ja przecież nic nie jem praktycznie i wiecznie chudnę, nie? I wiecie, jeszcze do tego tą gestykulację, nie? Ja tak specjalnie taką dramatyczną gestykulację, nie? Taką emocjonalną dodaję.
I jak najbardziej to rozumiem, jak najbardziej wiem, że można się tak czuć i ja też miałam z tym naprawdę duży problem jeszcze te kilka lat temu. To jest już teraz, to już jest 9 lat, jak ja mieszkam ponownie w Polsce, ale właśnie te 9 lat temu ja ważyłam tak około 15 kg więcej. Więc jak najbardziej też miałam dużo takich właśnie ograniczających mnie myśli. I chcę Wam dzisiaj właśnie powiedzieć o tym, że to nie jest tak, że po 30 roku życia jest, jeżeli chodzi o nasze ciało, o naszą fizjologię, że to jest zdecydowanie trudniejsze. Jest oczywiście taka rzecz, że w momencie, gdy my jesteśmy, gdy jesteśmy, no powiedzmy, odrobinkę starsze i to już jest po 20 którymś roku życia, że co roku w momencie, gdy my nie trenujemy, gdy my nie ćwiczymy, to zmniejsza nam się ilość tkanki mięśniowej. I to jak najbardziej jest, więc tu Wam mogę powiedzieć, że to jest jak najbardziej, to jest realna rzecz. Natomiast chcę Wam też powiedzieć o tym, chcę Ci dzisiaj powiedzieć o tym, że to są tylko głównie takie ograniczenia, które my sobie ładujemy do głowy. I tak, jeżeli my trenujemy regularnie, i to mogą być spacery regularne, nie? Te 10 tysięcy kroków to jest idealnie, żeby robić dziennie. Czy ćwiczymy? I tutaj nawet trening funkcjonalny, czy trening z ciężarem ciała, czy nawet trening z ketlami, to wcale nie musi być, wiecie, wylewanie siódmych potów na siłowni. Ja sama na siłowni nie byłam już ponad 1,5 roku i mogę Wam powiedzieć, że to moje ciało, ja jestem naprawdę zadowolona, zdecydowanie uważam, że mam najlepszą formę w całym moim życiu. Mam 37 lat. Więc tutaj mogę Wam powiedzieć, że to są często bardzo duże ograniczenia, które my mamy w naszej głowie. Czyli to jest kwestia przekonań i ograniczenia takiego, że wydaje nam się, że w tym wieku to nasze ciało już zmienia się w tą drugą stronę, czyli zmienia się, już idzie w kierunku tej równi pochyłej i że to już jest po prostu prawie, że zbliżamy się bliżej do starości niż do młodości, nie? A to jest bullshit. To są po prostu ograniczenia, które my możemy wypchnąć po prostu za siebie. No właśnie. Więc po pierwsze warto jest sobie uświadomić, że my same sobie robimy duży z tym problem, czyli my same po prostu, cześć Daria, <laughs> właśnie, święta prawda, nie? Że my same sobie po prostu ten proces utrudniamy, bo już Wam wytłumaczę dlaczego. Mając właśnie te 30, ponad 30 lat, to zazwyczaj mamy już czy to swoją firmę, czy swoją karierę, więc dużo uwagi kierujemy właśnie do tego, żeby rozwijać naszą firmę, czy rozwijać naszą karierę.
Więc tutaj w momencie, gdy my się bardzo mocno skupiamy na rozwoju swoim zawodowym, to oczywiście może być tak, że my przeznaczamy dużo więcej czasu właśnie na to, żeby pracować, na to, żeby się rozwijać, na to, żeby sobie robić kolejne szkolenia, na to, żeby właśnie dużą część naszego czasu poświęcać właśnie naszej pracy, żeby być w stanie pozwolić sobie właśnie na założenie rodziny, być w stanie pozwolić sobie właśnie na to, żeby pewne rzeczy mieć i poczuć się bezpiecznie w swoim życiu. I to jest jak najbardziej niezwykle ważna potrzeba każdego człowieka i ona jest, jakby tego się nie podważa. To jest nam potrzebne. Jeżeli mamy taką potrzebę i uważamy, że jest to dla nas ważne, to jak najbardziej tak. Tylko warto jest wtedy wiedzieć, że w momencie, jak my kierujemy bardzo dużą uwagę na przykład tylko i wyłącznie do tej kwestii pracy, czyli do tego, żeby właśnie mieć dobrą pracę, mieć szybko rozwijającą się firmę i być zadowoloną z tego, to wtedy też w momencie, gdy my nie dbamy o nasze ciało, gdy nie przykładamy też uwagi do tego, co jemy, czy się ruszamy, czy się wysypiamy, czy się nawadniamy, to wtedy ta nasza forma, ten nasz wygląd, to ten poziom nawet naszej energii, poziom skupienia może być słaby. Czyli to jest kwestia też priorytetów. I tutaj dlaczego ja pomimo tego właśnie, że mam swoją firmę, która się bardzo prężnie rozwija, ja naprawdę dużo pracuję. Ostatnio w trakcie live streamu właśnie podcastu powiedziałam o tym, że średnia osoba pracuje 80 godzin w tygodniu. Okazało się, że 40. No wiecie, takie ma się porównanie w momencie, gdy pracuje się naprawdę dużo i mając swoją firmę, ja nie mam normowanego czasu pracy, nie? Ja pracuję po prostu często od godziny 6, bo wstaję o 5 do godziny, wiecie, 20 prawie, że, a kładę się spać o 9, nie? To jak najbardziej jestem tą głową i często dużo naprawdę pracuję. Natomiast uświadomiłam sobie właśnie też to i myślę, że to może być dla Ciebie też ciekawe, że to jest tak, że ja jestem w stanie więcej czasu pracować jak najbardziej i nigdy nie ma czegoś takiego, że kończą mi się taski do zrobienia, kończą mi się zadania do zrobienia. Nie ma. Ale przez to właśnie, że ja mając te 25 lat straciłam mojego tatę, który umarł właśnie, miał zawał, miał cukrzycę, później właśnie cały zespół metaboliczny i umarł w wieku 50 kilku lat. Ja miałam 25 lat, gdy go straciłam. Później po kilku latach, po 5 latach umarła moja mama na raka, która właśnie też miała stan przedcukrzycowy, miała też Już przed śmiercią, no to też dużo więcej ważyła niż przez całe jej życie. Więc takie sytuacje w życiu uświadamiają i pokazują nam, że i mnie bardzo mocno to pokazały, że ja mam jedno życie, jedno ciało. Jeżeli ja będę tylko i wyłącznie przykładać uwagę do tego, żeby powodziło mi się właśnie, wiecie, w tej kwestii właśnie pracowej i w kwestii kariery, a nie będę dbać o moje ciało, to ja mogę, ale bardzo podobnie skończyć, czy ja mogę tak samo po prostu bardzo szybko się z tego świata zawinąć. Więc w momencie, gdy my mamy na to szerszą taką perspektywę, gdy patrzymy na to, że okej, dla mnie teraz priorytetem jest właśnie na przykład to, żeby rozwijać moją firmę, no to wtedy też warto jest też mieć świadomość tego, że nasze ciało, ono też potrzebuje, żeby się nim zaopiekować. I dlatego ja też na przykład, jak prowadzę moje podopieczne, czy to w Akademii Fit Bogini, czyli grupowym programie, czy indywidualnym, to ja sukcesywnie dodaję im odrobinę nowych nawyków do zrobienia. Czyli zaczynamy od tego, żeby jeść dietę zgodną z celem sylwetkowym. Później dbamy o to, żeby ruszać się więcej, żeby cisnąć po prostu z tymi spacerami czy z jazdą na rowerze, żeby tego ruchu było więcej. Później kwestia wody, kwestia wysypiania się i dodajemy tych nawyków więcej i sukcesywnie, jak zauważają moje podopieczne, że czują się lepiej, mają więcej energii, spada ta waga, nie? To wtedy to jest konkret, to wtedy widzi się, jak to jest niezwykle ważne, jak to, że wypijamy tą wodę, ćwiczymy, jemy dobre, zdrowe jedzenie w deficycie kalorycznym, jak to ci dodaje tej siły i energii, jak twoje ciało się zmienia. I wtedy dopiero zauważasz, że ten wiek nie jest ograniczeniem, że bardziej ograniczeniem jest to, że przykładałyśmy uwagę do innych rzeczy, że ważną rzeczą dla mnie, dla nas kiedyś było właśnie coś innego. I to nie oznacza, że teraz już w ogóle rzucamy robotę, rozkładamy firmę w ogóle, a co tam, go and fuck yourself, nie? Teraz po prostu tylko ciało. Nie, to oznacza to, że priorytetem dla nas staje się też nasze ciało, że firma i praca, kariera, rodzina też jest dla nas niezwykle ważna, ale z drugiej strony nasze ciało też jest niezwykle ważne, bo jak my o nasze ciało nie dbamy, to nie mamy siły pracować, to jesteśmy mniej skupione, to możemy dojść do tego, że wypalimy się i nie będziemy w stanie dalej pracować. Może być też tak, że dla nas priorytetem jest aktualnie rodzina. Ja nie mam dzieci, mam natomiast dwa psiaki i teraz jak one chorują, to ja wiem, jaki to jest, ile czasu to angażuje, ile to emocji angażuje też. Więc tutaj w momencie, czy na przykład jak opiekowałam się moją mamą, jak chorowała, to ja wtedy nie pracowałam przez ponad pół roku i pomagałam razem z moją siostrą, opiekowałyśmy się moją mamą. Marta chodziła do pracy, ja po prostu przez 24 godziny na dobę byłam z mamą.
I tutaj jak najbardziej jestem w stanie to zrozumieć, nie? Że wtedy tym priorytetem jest dla nas, czy to właśnie dla moje podopieczne, które mają na przykład małe dzieci, to też właśnie dla nich priorytetem wiadomo, że są dzieci, natomiast też wciskają ten czas na to, żeby zjeść, bo i tak się szykuje jedzenie, i tak trzeba coś jeść, to jedzą po prostu dietę, która jest zgodna z ich celem sylwetkowym, i tak coś się pije, to piją więcej wody. Umawiają się na przykład ze swoim partnerem, partnerką do tego, żeby to oni zajęli się dzieciątkiem przez powiedzmy godzinę, żeby być w stanie zrobić ten trening. I tu jest naprawdę niezwykle fajna rzecz. To jest, i moje dziewczyny są takimi badass, nie? Takie naprawdę wymiatają, czyli po prostu w momencie, gdy one dbają o siebie, one są dla siebie też priorytetami, to wtedy to fantastycznie wpływa na ich otoczenie, na całą ich rodzinę. To jest naprawdę świetna sprawa, dziewczyny. Gdy widzi się, że twoje ciało, ty jesteś dla siebie ważna i wtedy twoje dzieci patrzą na ciebie i mówią, oh my gosh, mama się rusza, mama ćwiczy, więc z dziećmi jest tak i też z innymi naszymi partnerami, partnerkami. W momencie, gdy my im mówimy, że trzeba o siebie dbać, że jesteś dla mnie ważna, że ja jestem dla siebie ważna, to zazwyczaj osoby drugie nie do końca słyszą to, co my mówimy, ale w momencie, gdy widzą, że my tak żyjemy, to to jest dla nich ważne, to to jest takie największe świadectwo, nie? Teraz każdy jest po prostu, przejadło nam się to, że wszyscy nam obiecują, począwszy od polityków, po reklamę i po inne rzeczy, nie? Że wszyscy mówią to, tamto, siam, to trzeba zrobić, nie? To zrobimy, to jest ważne, natomiast gdy faktycznie nie robią tego w praktyce, to wygląda to słabo. Więc jak twoja rodzina, twoje dzieciaki widzą, nie, że ty po prostu co, zabierasz je, idziesz na spacer, widzą, że zjadasz po prostu dietę, która jest dla ciebie zgodna z twoim celem sylwetkowym, jest zdrowa, że pijesz tą wodę, że jesteś dla siebie ważna, to wtedy oni też nie będą tak marudzić do tego, żeby zjeść warzywa, nie będą tak marudzić w momencie, gdy trzeba będzie iść na jakieś zajęcie dodatkowe z WF-u, czy tam jakieś na przykład jiu-jitsu, który jest fantastycznym sposobem na ogólny rozwój dzieciątka, nie? Dzieciaków. To jest niesamowicie fajna rzecz, czyli główna rzecz, o której chciałam dzisiaj powiedzieć, dlaczego po 30 trudniej jest schudnąć, to trudniej jest schudnąć po 30, dlatego że my mamy w cholerę różnych rzeczy do zrobienia, że Mamy różnie poukładane priorytety, czy jest to właśnie kariera, czy jest to rodzina, czy są to podróże, różne rzeczy możemy mieć i każda z tych rzeczy jest ważna, bo człowiek, który ma pasję, który robi rzeczy, które są dla niego ważne, jest po prostu niesamowity i aż chce się przebywać z takimi ludźmi, nie? To wszyscy dobrze o tym wiemy. Natomiast w momencie, gdy ty faktycznie stawiasz siebie na tym miejscu dla siebie bardzo ważnym i robisz te rzeczy, czyli właśnie dieta, trening, ruch, woda, nie? Te wszystkie rzeczy, wysypianie się, to zobaczysz, jak to fantastycznie wpływa na ciebie, na całą twoją rodzinę, nawet na twoją pracę i na wszystkie inne rzeczy, na to, że jesteś pewna siebie. Wymiatasz, jesteś zdyscyplinowana, bo to, co sobie obiecujesz, faktycznie robisz i to ma potężną rację bytu i tutaj warto jest jak najbardziej o tym sobie pomyśleć. I my też żyjemy teraz w takich czasach, gdzie w polityce, w reklamie, w środkach masowego przekazu wszędzie mówi nam się, jak my powinnyśmy żyć. Że kobiety to głównie nadają się cnoty niewieście, nie? Że tam nadają się tylko do tego, żeby dzieci rodzić i wychowywać. To jest wybór każdego człowieka. Jak ktoś się na to decyduje, to jak najbardziej to jest fantastyczna praca i naprawdę rewelacja. Ja sama chcę mieć kiedyś dzieci, więc jak najbardziej uważam, że to jest przepiękna rzecz i zawsze przybijam piony moim podopiecznym i bardzo dopytuję o dzieci ich, bo bardzo, bardzo dzieci lubię i to jest naprawdę świetna rzecz, ale to jest każdego powinien to być wybór, nie? Tak samo jak pokazuje nam się w różnych gazetach, nie? Że powinno się wyglądać tak, że powinno się po prostu wyglądać jakoś idealnie, że powinno się jakieś rzeczy robić. I to też jest słabe, bo to jest zawsze nasz wybór, nie? Żeby nie pokazywać nam jakichś tam dziwnych wzorów i że każdy nie musi wyglądać tak samo. Jeżeli chcesz ważyć te 10 kilo więcej, super, waż te 10 kilo więcej, tylko dbaj o siebie, pij tą wodę, jedz dobrą, wartościową dietę, ruszaj się, żebyś była po prostu, żeby to twoje ciało było odżywione, było po prostu sprawne, żebyś ty była przez to też szczęśliwa. To nie chodzi o to, żebyśmy my wszystkie miały niedowagę, nie. Tu chodzi mi bardziej o to, ja sama mając 1,76 m ważę ponad 60 kg. I moje podopieczne nieraz jak patrzą na mnie, mówią: Ania, ty wyglądasz, jakbyś ważyła 40. Nie, ja nie ważę 40, ja naprawdę dźwigam ciężary już 20 lat. Ja mam dużo, dużo mięśni i wyglądam, jestem silna. I nie chodzi mi o to, jakby waga nie jest rzeczą, która nas określa, która określa naszą wartość. Nie, nie jest. Natomiast właśnie co jest ważne, to jest to, żebyśmy my wieczorem, kładąc się spać, powiedziały sobie: okej, Nionia, wymiatasz, zrobiłaś dzisiaj dla siebie coś dobrego.
Jesteś super. Obiecałaś sobie, że to zrobisz, bo która z nas nie mówiła sobie, że od poniedziałku zacznie ćwiczyć, że od poniedziałku przejdzie na dietę, nie? I jak my to faktycznie robimy, czyli te decyzje, które podejmujemy, my faktycznie wdrażamy to w życie, to tutaj naprawdę możemy się później poklepać wieczorem po plecach i powiedzieć: Niunia, wymiatasz, robisz kawał dobrej roboty. Nie tylko jeżeli chodzi o twoich bliskich, nie tylko jeżeli chodzi o twoją pracę czy o jakieś inne pasje, tylko dla siebie. Robisz coś dobrego, co pomoże ci być silną, szczupłą, pewną siebie i dłużej w dobrym zdrowiu żyć. I tego jak najbardziej ci życzę. To tyle. Czyli jeżeli chodzi, dlaczego po 30 trudniej jest schudnąć, dlatego że mamy bardzo dużą ilość różnorodnych ograniczeń w głowie i warto jest po prostu też nad tym popracować, wyciszyć tą głowę i zabrać się właśnie do pracy, ale takiej krok po kroku, żeby nauczyć się właśnie tego, jak o siebie dbać, jak się o siebie troszczyć z miłością do siebie, a nie katować się i męczyć po prostu, tylko właśnie, żeby mądrze i dobrze o siebie dbać. I moja piękna załogo, to będzie tyle na dzisiaj. Ślicznie Ci dziękuję, ślicznie Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeszcze jedna sprawa to, jeżeli chcesz, żeby Ci właśnie doradzić indywidualnie, to warto jest mi wysłać wiadomość o treści podcast, a będę wiedzieć, że stąd jesteś i też porozmawiamy o tym, doradzę, pomogę, coś zaproponuję, zapraszam. Wszystkiego dobrego. I jeszcze jedna z rzeczy to jest to, że sharing is caring, czyli bardzo mi będzie miło, jeżeli uważasz, że ten podcast jest dla Ciebie wartościowy, to że go udostępnisz u siebie. I to tyle. Wszystkiego dobrego. Dobra, ja zaraz na TikToku odpowiem Darii. Ślicznie dziękuję, Daria. Ja tutaj zakończę Instagram i podcast.